Witajcie, witajcie moi kochani, witam się z Wami bardzo, bardzo serdecznie w Pepco na przeglądzie. Zobaczymy, co nowego na półeczkach, co starego, co nowego. Zobaczymy, czy coś wjechało. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału yy, i lecimy z tym koksem. Słuchajcie, za trzydzieści złotych zobaczcie, jaki ładny koszyczek możecie sobie kupić. Może on służyć naprawdę do przeróżnych rzeczy. Już widziałam yy, nie jedno, co się działo w tym koszyczku, więc można wrzucić kwiata, jakieś poduszki, jakieś kocyki, różne, różne, przeróżne rzeczy. Są też takie mm, szkatułki, ala szkatułki na nasze pierścionki, na nasze kolczyki za trzydzieści pięć złotych i już Wam pokazuję, jak ona wygląda w środku. <laughs> Mam nadzieję, że mi tutaj nie zląduje na podłogę. Ok, może dam radę. Zobaczcie, tak fajnie się prezentuje. No i jak widzicie, zamiast, zamiast na przykład lusterka ma tutaj taką przeźroczystą, e, taką ala folię, ale wiecie, o co chodzi, to jest taki plastik. Dobrze, ostatnio Wam pokazywałam też takie szkatułki małe, okrągłe, welurowe, a tu zobaczcie, są takie, takie kwadratowe i one są za osiem złotych. Też fajne, wrzucicie sobie coś, nie, musi, nie musicie gdzieś tam, wiecie, w jakiś tam, czasami się trzyma to nasze złoto, czy tam srebro w jakiejś, może ja tutaj nie będę zdradzać, <laughs> czym się trzyma. Dobra, nieważne, mm, nieważne. Po prostu można sobie kupić za osiem złotych i trzymać w jednym miejscu. Zobaczcie, jakie tutaj są fajne, e, również takie, mm, takie kosze. E, też mogą być na kwiaty i na inne różne rzeczy. To już Wam pokazywałam, a jeszcze później Wam pokażę duży taki sam, e, jak tamten, który Wam pokazywałam przed chwilą. Trzy dyszki kosztuje zegarek. E, jest również czarny, ostatnio Wam pokazywałam, a tu mamy biały. No i zobaczcie, jaki ciekawy kwietnik wjechał do Pepco. Tak się prezentuje. Zobaczymy, czy go tu można wyciągnąć. Chyba można, bo widzę, że tak lata, ale trzeba by było użyć obu rąk, a ja tu nie mam zbytnio jak. Patrzę, czy wyjdzie, ale chyba tak, na pewno wyjdzie. No ale nie za pierwszym pociągnięciem, że tak powiem. Zobaczcie, fajne jest to też, że już jest wyłożone folią i nie trzeba szukać tej folii, żeby ją gdzieś tam poprzyczepiać. Kosztuje sześćdziesiąt złotych, ale naprawdę warto, bo bardzo fajnie one się prezentują i tak one wyglądają, to są nowości. A do tego, zobaczcie, możecie sobie dokupić taką tacę i jest wiele, wiele, wiele różnych innych rzeczy, które możecie sobie dokupić, jakieś koszyczki, jakieś takie, wiecie, do łazienki. Ja mam na przykład w łazience takie kosze, bardzo fajnie mi się sprawdzają. trzydzieści złotych kosztuje tacka. Kupicie sobie, nie wiem, trzy cztery rzeczy i już w salonie będzie to pięknie ze sobą współgrało. Te piękne wazony stoją i czekają na mnie. <laughs> Czekają na mnie, kiedy sobie zakupię większą komodę, żebym miała gdzie to ustawiać. dwadzieścia pięć złotych z trzydziestu pięciu, więc dyszkę, dyszkę taniej. Macie taką nietypową rzeźbę, taką dekorację. Zobaczcie, tak ona się prezentuje. Jest w kolorze kremowym.
No i ja zawsze się śmieję, że mi to nie wiem czemu przypomina słonia. Zobaczcie, ostatnio Wam pokazywałam te lampiony, już został tylko jeden, fajna promocja, więc naprawdę można kupić sobie za niższą cenę, o wiele niższą cenę, świetną dekorację do domu. Tam, te, tam, zobaczcie, te złote donice Wam, co są wyżej, pokazywałam, a tu wjechały również czarne, więc takie nowości mamy. Za trzy dyszki możecie kupić taką donicę, osłonkę, jakby ktoś się przyczepił. Ci, którzy mnie oglądają już od półtora roku, półtora roku, tak, to już jest półtora roku, to wiedzą, że donica, osłonka, ja wiem, <laughs> czym to się różni, no, ale wiecie, o co chodzi. Dobra, tu mamy następny zegarek i zegarek jest czarno-drewniany i on jest za trzydzieści pięć złotych. Jak ktoś nie chce białego, to może sobie zakupić czarny. Tutaj macie takie zegareczki, bardzo dużo lampionów i naprawdę przeróżnych rzeczy, przeróżnych nowości. Można zakupić sobie e, świetne rzeczy na wyprzedażach. No i chciałyście, żebym Wam nagrała taki przegląd z przyborami do szkoły. <laughs> Powiem Wam, że nagram Wam, oczywiście, że Wam nagram, bo nagrywam co roku, ale jak ja widzę, że już to wszystko się pojawia, to po prostu normalnie ledwo wakacje się zaczęły, a już są te przybory i to wszystko do szkoły. I już jak sobie pomyślę, że zaraz to wszystko trzeba będzie kompletować i przygotowywać, to aż mnie skręca. Dobra, wazony. Słuchajcie, zobaczcie, jakie ładne wazony i tu mamy taką nowość. Przepięknie on wygląda i do tego one są naprawdę bardzo tanie, więc można mm, sobie zakupić. Zobaczcie, jak fajnie wygląda. No i ten wazon kosztuje dwanaście złotych. dwanaście złotych. Zobaczcie, tak się prezentuje. Tu Wam jeszcze pokażę takiego chuderlaczka. On też fajnie się prezentuje już tutaj na półce, a co mówić gdzieś tam, jak postawicie sobie go na komodzie, czy gdzieś na stole, no czy gdziekolwiek na jakiejś szafce, to będzie ładnie wyglądał taki długi. I ten jest w cenie piętnastu złotych. piętnaście złotych, taki szklany. No i dobra, miałam Wam nie pokazywać, ale Wam pokażę jeszcze tego, bo ja osobiście mam i polecam. Pięknie wyglądają, zwłaszcza tulipany w tym, w tym wazonie, który kosztuje sześć złotych. Słuchajcie, za sześć zyla możecie sobie kupić taki fajny, taki fajny wazonik. Przepraszam, aż mnie przytkało. <laughs> I cieszyć się pięknym widokiem, jak wrzucicie sobie tam kwiatki, czy jakieś, nie wiem, czy jakiegoś listka. Tutaj kiedyś z Pepco kupiłam takiego sztucznego listka, też świetnie to wyglądało w tym wazonie. Dobra, przechodzimy na następną półkę. Jeszcze tylko się tutaj rozejrzę, czy nie ma żadnych podusi nowych, ale tu wszystko Wam już pokazywałam, więc idziemy dalej. Idziemy do półeczek, na których zawsze są nowości i piękne rzeczy wyłożone. I zobaczcie, ta nowa kolekcja jest po prostu przecudowna. I co wchodzę, to coś nowego widzę. I tu znowu widzę jedną rzecz nową.
sto czterdzieści na dwieście czterdzieści centymetrów za pięćdziesiąt złotych możecie kupić taki obrus, który będzie Wam pasował po prostu no, idealnie do tej nowej kolekcji. Nawet te kwiaty, które są tutaj, e, które są tutaj mm, na tym obrusiku, one są też na talerzach i na wielu innych e, rzeczach. Poczekajcie, bo tam jeszcze z drugiej strony, z tyłu jest jeszcze jeden obrus, więc już Wam pokazuję. I ta przepiękna makrama. I słuchajcie, dajcie znać, co Wy wkładacie do tej makramy, czy po prostu sobie wisi, czy tutaj da radę wsadzić kwiata. Wydaje mi się, że to jest kwietnik, ale dajcie znać, jeżeli kupiliście, bo naprawdę bardzo mi się podoba. Dobra, muszę tutaj bardzo delikatnie to wyciągnąć, żeby nic mi tutaj nie poleciało. Ok, udało się. Udało się i tutaj macie taki, oczywiście sto czterdzieści na dwieście dwadzieścia centymetrów za pięć dyszek. O, chciałam powiedzieć, że oczywiście wszystkie macie zawsze narysowane tutaj, jak wyglądają po rozłożeniu, więc można się tu przyjrzeć. Ewentualnie, jeżeli nikt nie będzie miał e, nic przeciwko, to można sobie go rozłożyć i również zobaczyć. E, tylko fajnie by było, gdyby to jeszcze było z powrotem złożone. O, zobaczcie, nawet te koszyczki będą pięknie pasować właśnie do tego obrusu. Wyprzedaże. Zahaczyłam również wyprzedaże. No i zobaczcie, od trzech złotych już możecie sobie coś kupić, więc tu macie takie podkładki w kształcie serducha. Następną rzeczą jest pufa za pięćdziesiąt pięć złotych, przeceniona z osiemdziesięciu. Słuchajcie, ja kupiłam za stówkę parę lat temu dobrych pufę i stoi do dzisiaj, więc polecam Wam bardzo serdecznie. piętnaście złotych z trzydziestu. E, takie lampki, one są na baterię i tu macie jeszcze trochę inne, w innym kształcie i w kolorze złotym. Co ja tutaj jeszcze mogę Wam pokazać? O, właśnie, te, te wazony, dwadzieścia złotych kosztuje. No i tu są jeszcze, co tutaj mamy? Przecenione z trzydziestu pięciu, ale nie wiem, bo jest, cena jest skreślona, ale nie ma, poczekajcie, a, no tutaj nie ma w ogóle żadnych, żadnych, mm, no nic nie ma, zobaczcie. Dobra, tutaj Wam nie powiem, co ile kosztuje, ale wiedzcie, po prostu będziecie wiedzieli, że, e, że te rzeczy są na wyprzedaży. To kosztuje piętnaście złotych z dwudziestu, taka dekoracja. No i tak, e, tak prezentują się wyprzedaże. Naprawdę u nas e, półeczki e, robią się puste. Robią się puste, bo, e, no bo wiecie, że fajnie jest, jak coś kosztuje na przykład trzydzieści złotych, a możecie kupić to za piętnaście złotych, więc super, bo kupicie sobie w to miejsce dwie rzeczy. No i pokazywałam Wam wcześniej te, te właśnie te boksy, te koszyki. No i tutaj jest jeszcze taki duży w kwocie czterdziestu złotych.
Za cztery dyszki możecie sobie kupić. I tu jest jeszcze fajny. A, tutaj w środku są te z kolorowymi, takimi... O, zobaczcie, on tak wygląda. <laughs> Musiałam tu Wam przykryć, żebyście widzieli, jak wygląda. Cztery dyszki kosztuje i też świetnie będzie się prezentował. Fajnie, naprawdę fajnie wyglądają. Sama w domu mam. Fajnie wyglądają e, kwiatki w takich, e, w takich właśnie koszykach. Pięknie to się wszystko prezentuje. Dobra, widzę, że wjechały jakieś nowe, takie trochę ala gumowe. W takim kolorze nowe boksy. E, z dziureczką tutaj. Oczywiście one tylko z przodu mają taką, e, taką fakturę i kosztują dwadzieścia dwa złote. Tak, dwadzieścia dwa złote. No i tu widzę u góry jeszcze taki beżowy. Już Wam pokazuję. Ten chyba ładniejszy. Ten kosztuje dwadzieścia złotych, ale ten bardzo ładny naprawdę. I też taki, wiecie, wiecie, taki jakby trochę gumowy. E, dobra. No i tu chyba już będzie wszystko. Tak, to już jest wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie o komentowaniu, udostępniajcie gdzie się da. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Wy zostawcie chociażby serduszko w komentarzu. Ja już dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Zapraszam na wcześniejsze moje przeglądy, wcześniejsze vlogi. Życzę Wam miłego, słonecznego dzionka. Trzymajcie się, cześć.